Utracone cztery pojazdy, jeden Panzer IV, dwa Sztugi i jeden Tygrys.
Dzisiaj uważa się to miejsce za legendarne miejsce. To nastąpiło pierwsze tak naprawdę wydobycie niemieckiego pojazdu pancernego, takie zupełnie legalne pojazdu przekazanego do muzeum. I wydaje mi się, że wiesz, ta historia potem wypączkowała, zrodziła legendę. No tak naprawdę no, brakuje tutaj jeszcze tych pojazdów straconych. No i być może, wiesz, jest tu nawet duży kociak. Miau.
Wszyscy mówią, że to były trzy tygrysy. Taka była prawda, ale wiadomo, że jedno było to działo szturmowe i jakiś jeden był inny czołg, ktoś tak mi mówił, nie? Ale jak jest naprawdę się okaże.
Czyli tak, będziemy szukać tygrysa ze sprzętem, tak, żeby obalić kolejny mit.
No, obalić mit albo potwierdzić, bo kto wie, coś mówią, kurczę, może gdzieś jest jakieś ziarnko prawdy w tych wszystkich dywagacjach.
No ba. Albo znajdziemy, albo pójdziemy na dno.
Albo pójdziemy na dno.
No to chodźmy.
W dzisiejszym odcinku naszym poszukiwaczom historii będą pomagali Piotr Wiznerowicz.